Wygląda na to, że historia zalewania przez wody opadowe terenów w okolicy kanałku odpływowego na osiedlu Sobieskiego dobiegła końca. Urząd Miasta Legionowo realizuje ostatni etap modernizacji systemu odprowadzania wód deszczowych.
Obecnie jesteśmy w trakcie realizacji inwestycji, która może niekoniecznie jest widoczna dla mieszkańców, ale na pewno zgodzą się oni z nami, że jest bardzo potrzebna.
Mowa tu o przebudowie podziemnej pompowni wód deszczowych, która powstaje przy kanałku na Pałacowej. Na jej dokończenie Urząd Miasta uzyskał ostatnio preferencyjną pożyczkę z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w wysokości ponad trzystu dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Konstrukcja pompowni już powstała. Teraz trwa jej wyposażanie.
Montujemy tam pompy, montujemy separator, który będzie oczyszczał dopływające wody, zatrzymywał wszystkie zanieczyszczenia i odpowiednie układy rurociągów, które odprowadzą te wody deszczowe z tej właśnie przepompowni do istniejących już rurociągów, którymi ta podczyszczona woda popłynie do rzeki Wisły.
Po zakończeniu tej inwestycji istniejący kanałek będzie pełnił funkcję zbiornika retencyjnego.
Przy bardzo silnych opadach, przy dużych, on się napełni częściowo i będzie skutecznie odpompowany bardzo do, szybko, w dużym tempie, z dużą wydajnością przez te nowoczesne pompy, przez te nowoczesne urządzenia do Wisły i miejmy nadzieję, że już nie będzie przypadków tam podtapiania garaży i jakichś większych przykrych niespodzianek po deszczach.
Całkowity koszt budowy pompowni wód deszczowych to około trzystu trzydziestu tysięcy złotych.